Jakiś zilion lat temu, kiedy jeszcze się ludzie przejmowali komunistami, taka zawzięta amerykańska komunistka, miała na imię Perełka, Pearl S. Buck, była miłośniczką Mao Tse-tunga, no i spotkało ją szczęście, mogła zrobić wywiad z wielkim wodzem Wielkiej Rewolucji. I zadała mu pytanie, co on sądzi o Europie. Mao Zedong pomyślał sekundę i odpowiedział: sprawy tego przylądka nie mają dziś większego znaczenia. Proszę zwrócić uwagę, że on to mówił w czasach, kiedy jednak armia brytyjska, francuska, niemiecka coś jednak znaczyły. To było zaraz po wojnie, to był piąty, chyba czwarty czy piąty rok. I on to mówił już wtedy. Od tego czasu minęło sześćdziesiąt lat i te państwa już nie znaczą prawie nic. Gospodarczo tam zdychają militarnie. I no to teraz proszę, proszę słuchać, może widzieli Państwo taki film, nazywa się Wojna Światów, no, czyli książkę Wojna Światów, ja już czytałem książkę, ale film też widziałem, Wellsa. Yy, streszczę dla tych, co nie, nie, nie widzieli, nie czytali. Otóż na Ziemię przylatują Marsjanie, mają wielką technikę, niszczą nas i niszczą. Po kilku dniach inwazja jakoś zacicha, oni wszyscy wymierają. Co się okazało? Że my przez miliony lat życia na Ziemi się uodporniliśmy na nasze bakterie, a oni nie. I nasze bakterie po prostu ich wykończyły. Otóż to samo, to samo tutaj tyczy, tyczy tej sytuacji, bo to no, ten widok tych maszyn, piekielnych maszyn, które miały promienie zabójcze, prawda, potężnych, tych, a w środku te rozkładające się już trupy tych Marsjan. I mniej więcej tak samo wygląda dzisiejsza cywilizacja europejska, która jest właściwie, technicznie jesteśmy świetni. Tylko co z tego, skoro nie ma tej woli walki, nie ma tego ducha wojownika, o którym mówił Stefan Kisielewski. Jesteśmy już trupami. To mówiłem zresztą na przemówieniu, w przemówieniu na konwencji w, w Katowicach. Już trupami. I jednym z przyczyn, a właściwie może objawów, to trudno powiedzieć, przyczyna czy objaw, jest zniesienie kary śmierci. Jak człowiek ma zabić, załóżmy muzułmanina, który przychodzi mu się bezczelnie szarogęsi, skoro nie potrafi zabić własnego mordercy? Jeżeli nawet mordercy nie umiemy powiesić, no to jak mamy potraktować człowieka, który no, jeszcze nie jest mordercą, ale nam grozi, prawda? Nie mamy moralnej siły, żeby to zrobić. Porównaj to z Amerykanami. Oni jednak mimo wszystko, jak ktoś im tam podpadnie, no to posyłają jakiegoś drona czy inny samolot, zabijają tego faceta, przy okazji ginie trzech innych cywilów, trudno na wojnie, jak to na wojnie. To oczywiście jest przesada w drugą stronę, ale to świadczy o tym, że oni jeszcze tego ducha wojownika jeszcze mają, fighting spirit. Natomiast w Europie on już umarł.
I to jest coś nie, niesłychanego. Ja na przykład ta żądanie opieki, ja rozumiem, że, że, że niektórzy się, się tego domagają, ale miałem taki wykład, bardzo dobrze płatny, yy, zapłacili mi Holendrzy, przedsiębiorcy holenderscy przyjechali, przyjechali do Polski, więc miał wykład dla nich. No miałem ten wykład, no i po wykładzie oni podchodzą do mnie i mówią: panie prezesie, yy, jak to? To miałoby nie być kodeksu pracy? Ja mówię, no po co mam kodeks pracy? No przecież ludzie mogą wyzyskiwać robotników. No ale pan będzie wyzyskiwał, no i ja nie, bo nie mogę, bo konkurencja. No, no właśnie, pan nie może, ten nie może, ludzie, ale kodeks chcecie mieć, tak? Oni mają tak głęboko wbite w głowę to opiekuństwo, to, że nie niewidzialna ręka rynku wszystkim rządzi, tylko musi tym rządzić jakiś dobry, dobry, dobry pan, dobry urzędnik. I to jest zabójcze dla wszelkiej inicjatywy. Wszystko jest robione przez tysiące przepisów. Właśnie jechałem sobie samochodem na lotnisko i słuchałem właśnie, jak tam się kolejną ustawę, ustawę uchwala, ile to trzeba zrobić, żeby, żeby to uchwalić, ile to lat pracy legislacyjnej, że można było cokolwiek zrobić. Proszę Państwo, Empire State Building budowano rok i miesiąc przy niezatrzymanym ruchu ulicznym. Było to w roku tysiąc dziewięćset pierwszym, o ile się nie mylę, czy tysiąc dziewięćset dziesiątym. Nie było tej biurokracji i można było to zrobić w rok i miesiąc. Najwyższy budynek świata budowano. Bo nie było przeszkód biurokratycznych. Ludzie się nie wahali, ludzie ryzykowali, również swoim życiem. Bo trzeba, bo trzeba powiedzieć jasno, bo yy, jeżeli zaczynamy jakąkolwiek budowę, jeżeli zaczynamy jakąkolwiek budowę, no to wiadomo z góry, że jak jest duża budowa, no to statystycznie na tej budowie jest zatrudnionych tysiąc robotników, a ona trwa pół roku, no to zginie dwóch, trzech robotników. To jest nieuniknione. Taka jest statystyka. No ale gdyby człowiekowi zaczyna budowy powiedzieć, że na tej budowie zginie trzech robotników, to on chyba jakieś konsorcja wstrzymają natychmiast budowę, prawda, bo życie ludzkie jest najwyższą wartością. No nie można tak prowadzić działalności żadnej, że życie ludzkie jest najwyższą wartością. Nie można się bronić przed wrogiem yy, na zasadzie, że życie ludzkie jest najwyższą wartością. My zabiliśmy tego ducha wojownika, przez to zaczęliśmy nadmiernie cenić życie ludzkie. Ja rozumiem, że życie ludzkie jest rzeczą bardzo ważną, oczywiście, ale nie jest rzeczą najważniejszą. W naszej cywilizacji europejskiej były rzeczy ważniejsze niż życie ludzkie. Prawda, wiara, honor. Ludzie ginęli dla ojczyzny, dla, dla, dla wiary. Ludzie oddawali swoje życie. No, powiedzmy, oddawać życie to jest wielka rzecz, ale ryzykować życie. Ale się nawet nie możemy ryzykować życiem. Człowiekowi się odbiera szansę ryzykowania życiem. Człowiek, który ryzykuje swoim życiem, uważany za wariata.
I niestety ci, ci muzułmanie, którzy przychodzą, mają nad nami ogromną przewagę. Oni się nie boją zaatakować, oni się nie boją dziecka przerzucić przez granicę, prawda? Oni chcą zająć terytorium. I ta prymitywna cywilizacja jest lepsza niż ta cywilizacja, która się wydaje niesłychanie wysoka, prawda, kulturalna, no ale proszę Państwa, oprócz tej kulturalnej, oprócz ludzi, którzy myślą, wielkich filozofów, prawda, muszą być osiłki, które wezmą tę kłonicę i przywalą wrogowi. Muszą być rycerze, którzy wezmą szpadę i będą walczyć. Musi być husaria, która ruszy na wroga. Muszą być ludzie, którzy mają pistolety i będą bronili swojego domu. Musi być. Ale ich nie może być, kiedy mówimy, że życie ludzkie jest najwyższą wartością. To trochę jak w dowcipie, jak w dowcipie, jak Lord Coxon sobie pływał po morzu, a wiedząc, że są rekiny, wziął ze sobą nóż. No i podpłynął rekin, Lord Coxon sięga po nóż, a rekin się odzywa ludzkim głosem: my lordzie, do ryby z nożem. No, pogrzeb Lorda Coxona się nie odbędzie z powodów no, ogólnie zrozumiałych. Otóż to samo, to, to, to samo jest i tutaj. Oni nas szantażują, przecież musi, musi być humanitarni, tolerancyjni, a sami przecież nie są. A sami nie są. I to ich cywilizacja jest wyższa. Jest zdolna do życia. Nasza nie. Może przywołam na zakończenie jeszcze jedną science fiction Wellsa. To jest Podróż w czasie. I tam w jednym z odcinków on ląduje, ląduje w przyszłości, gdzie są plemiona, ludzkość się podzieliła na dwa plemiona. Na Morloków i na takich wysoce cywilizowanych ludzi, dzieci kwiaty, nic nie robią, zajmują się filozofią, poezją, rozmawiają, a tamci ich czasami zjadają. Dostarczają ich, im, im jedzenia, dostarczają im, im wszystkiego, ale czasami zjadają. I taka właśnie sytuacja jest w tej chwili. Mamy wysoce, wysoką cywilizację, bardzo wysoką, wyspecjalizowaną, ale zabrakło nam tych ludzi, tych ludzi, ci ludzie, którzy powinni wziąć maczugę i walić, to oni teraz są na uniwersytetach i uczą się jakichś zupełnie zbędnych, zbędnych rzeczy, prawda? Potem są tak kulturalni, że w tej maczugi do ręki nie wezmą. Są nauczeni na tym, uniwer- na, na tym uniwerku, że życie ludzkie jest najwyższą wartością. I nie można od tak sobie zabić ani tej ryby, mając nóż w ręku, ani człowieka. I proszę Państwa, to jest takie pesymistyczne rozważania z tej Unii Europejskiej, w której tutaj siedzimy, bo ta religia, religia, że tolerancji, otwartości, braku agresji, no tutaj to jest religia, ona tutaj rządzi. Jest to kontrreligia oczywiście, naszej.
No i obawiam się, że to jest kres tej cywilizacji, znaczy w ogóle całej Europy, a nie cywilizacji. Być może ocalejemy, być może uda nam się, dzięki takim ludziom jak my, nas jest niewielu, nawet w tej chwili podziela się poglądy, słucha mojego tego, sześć milionów tygodniowo ludzi. To jest niewiele, wyborców mamy trzydzieści sześć milionów, tak? Niewiele. Ale to już jest coś. Ludzie tego słuchają, połowa się wścieka. Prawda? Jedni mówią, jak to? Pan mówi jak Karol Darwin, no to nie wierzy pan Darwina? Nie, no, no, no właściwie wierzę, no ale to przecież nie stosuje do człowieka. <laughs> Stosuje się, proszę państwa, stosuje się do człowieka również. Także, także, proszę państwa, albo wrócimy do tej natury, wrócimy do sytuacji, w której narody mogą się bronić przed, załóżmy, zalewem imigrantów, bo to oczywiście cały czas o tym mówię, tylko <laughs> nie, nie wspominam. No albo tego nie zrobimy, no to nas zaleją. Instynkt samozachowawczy, proszę państwa, instynkt samozachowawczy. To właśnie tyle, co miałem do powiedzenia na dzisiaj. Może się jeszcze niedługo spotkamy. Na razie za miesiąc wybory. Kłaniam się.